Cześć, witajcie, z tej strony DaDaDawidowsky i witajcie już w wynikach do konkursu. Opóźnione wyniki, ponieważ nie miałem internetu. Dopiero teraz mam od drugiej trzydzieści. No i przepraszam was te... Mm, ile? Yy, pięciodniowe opóźnienia. Bo niestety internetu nie miałem. Dobra, no to zaczynamy wyniki konkursu. Czyli wygrywa dziesięć osób po cztery beta keje. No to tak, wchodzimy w random kropka org. Ok, tylko podsunę laptopa. Ok. I zobaczymy, ile było mm, stron, ile było. Um, szesnaście stron, tak? Ok. To teraz jeden z szesnastu stron. Ja tutaj już przygotowałem sobie kartkę i długopis, zapisać osoby, niki. Ok, generate. sześć, ok, szósta strona. Um, ok, ile to jest osób? Zobaczę tylko, czy ktoś nie miał taki... Yy, o. Hmm. Czekajcie, to usunę po dwa razy, prawda? To się nie liczy. Ok, tu nic nie ma już, tak samo, ok. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Tylko zobaczę, czy się nagrywa dźwięk. Ok, nagrywa. osiem, z, jeden z ośmiu osób. Generate. Dwa. I raz, dwa. Dajcie mi Jenokeja. No to daję ci Jenokeja. Wygrywasz beta, cztery beta key do gry Smite. Gratuluję. I czekaj, który dzisiaj mamy? Ej. Który dzisiaj mamy? Ej, no to... Ale nie. Poniedziałek, wtorek. Już wtorek. Wtorek? A no tak, już wtorek. E, to macie czas do... do niedzieli, żeby się do mnie zgłosić. Czyli szat, szatkien. Okej. A, i przypominam, czy jeszcze coś wam powiem na początku. Jeśli teraz nie wygracie na ty, w tym konkursie, to po tym konkursie robię następny konkurs, który też będzie trwał dwa tygodnie, ale obiecuję, że będę, że z czasem się wyrobię. Będzie sto beta key, czyli tak jak przedtem, czyli dwadzieścia pięć osób wygra i każda osoba dostanie po cztery beta key, czyli razem jest sto.
No, no to... O Jezus, warto nie unsubować, bo będą jeszcze... Będzie konkurs na sto beta key, więc... No, warto. Teraz więcej osób wygra. Praktycznie, no, dwa i pół raza więcej osób wygra. Okej. Przejdźmy teraz do konkursu. Teraz znowu jeden z szesnastu stron. szesnaście, teraz piętnaście, bo usunąłem par, kilka komentarzy, a na ostatniej stronie był tylko jeden komentarz, więc piętnaście. Piąta strona. No jakoś tak blisko. Okej, zobaczymy, czy jakieś są takie same. Eee, Okej. To to usunę, bo to było okej. Teraz jeden z ilu? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, osiem, dziewięć. Generate. Sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Yy, kupa z mlekiem. Minecraft trzydzieści trzy full wygrał. Yy, cztery beta K do gry Smite. M, I, S, R, A, F, T trzy, trzy, F, U, L, L, full. Okej. Teraz znowu spierdalaj. Dobra. Yy, znowu piętnaście, generate trzynaście, o trochę wyżej. Poprzeczka. trzynaście, zobaczmy. Komentarz jako spam. A nie jest spam, sorki. A, no tak, nie. Dobra. Nieważne. Okej, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. dziesięć z jeden z dziesięciu. Generate siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Miał. Miał, miał, wygrałaś. Wygrałaś, wygrałeś. Zulix pięćset dwanaście, musisz się zgłosić do mnie. Potem beta K. Z U L I. What the fuck? Coś mi tutaj laptop szwankuje zawsze jak nagrywam. Z U L I X X X X X pięćset dwanaście, pewnie pięćset dwanaście megabajtów ma RAM. Dobra, czekajcie. O! <laughs> Dobra. Ósma strona. Jest taka sama. Yy.
Usunę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Okej, dziewięć. A ty nie, to bo... osiem, okej, osiem z jednych. Trzy. Raz, dwa, trzy. Biorę udział Kami, Kamikadze. K, A, M, I, C, K, A, C, E. Gratuluję, wygrałeś cztery B T K do gry Smite. Kamikadze. Kamikadze. Dziwny trochę nick. Dobra, znowu jeden z piętnastu. Generate dwanaście. Jakoś tak blisko cały czas. Okej. Krzys. Wiem, sorry, się pomyliłem. Raz, dwa, trzy, cztery, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, dziesięć, dziesięć. Generate pięć. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kalonasz Minecraft wygrałeś. Brawo, Kalonasz Minecraft wygrał. Cztery gift kody do gry Smite. K, A, L, O, N, A, Sz, M, I, N, E, C, Minecraft. Okej. Następne osoba. piętnaście, jedenaście, trzynaście, dwanaście, jedenaście. Jakie strony naprawdę? League Play. Zobaczmy, zobaczmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dziesięć, okej. Cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Biorę udział i dzięki, stary. No, ja też ci dziękuję, bo wygrałeś cztery B T K do gry Smite i gratuluję. Mantyk zero trzy M. Okej, ile już mamy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Okej, jeszcze czterech. Następny jeden z piętnastu. Osiem. Okej, chyba ósmy już był. Nie jestem. No był już. Kamikadze wygrał. Raz, dwa, trzy. Znaczy już tego nie bierzemy pod uwagę. Znaczy chociaż. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Sorki. dziewięć. <laughs> Takich komentarzy nie biorę pod uwagę. sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Zagramy razem? Tak, zagramy razem, bo wygrałeś cztery B T K do gry Smite. G G osiem osiem sześć trzy. Druga strona. G, G, A, osiem, osiem, sześć, trzy. Czekaj, bo tu wygląda jak dziewiątki. G, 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 osiem, osiem, sześć, trzy. Okej. Jeszcze tylko trzy osoby. Trzymać kciuki za siebie, pamiętajcie. Trzymać kciuki. Generate dziesięć. trzynaście, dwanaście, jedenaście, teraz dziesięć. Ja pierdzielę. Dobra. Mm, się nie biorę pod uwagę. Tego też nie biorę pod uwagę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, osiem, okej, osiem, osiem, pstryk, jeden. Paweł Żabiński, wygrałeś cztery B T K do gry Smite. P, A, W, E, Ł, Ż, A, B, I, N, S, K, I. Tak dobrze napisałem? Żabini. Żabiński. Żabiński, o Jezu. Żabiński, okej. Mamy. Jeszcze dwóch zostało, czyli jeden z piętnastu, generate dziesięć. Znowu dziesięć, Boże. A. Jeszcze raz ta strona. <laughs> O Jezu, jakie strony dzisiaj, Boże. Dobra. Znowu raz, e, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. <laughs> O Jezu, osiem. Znowu jeden. Paweł Żabiński dwa razy wygrał. E, trochę dziwne. E, nie wiem. Dać czy nie dać? Nie no, to trochę nie fair jest, już wygrałeś to. Wiesz, damy innym szansę. Raz, dwa, raz, <clears throat> raz, dwa, raz, dwa, trzy. Kubac dwa tysiące wygrałeś. K, U, B, A, C dwa tysiące. Wygrałeś cztery B T K do gry Smite. Hej, gram Smite, więc chcę B T K. Bez sensu. Gram Smite, a chcę B T K.
Jezu.
<laughs> Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Okej. Trzymać kciuki, ostatnia osoba.
Ósma strona. Ja pierdolę. Już po, po raz trzeci ósma strona. Ja. Znowu ten kamikadze. Znowu G G. Ja pierdolę. Jakie strony? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Kamikadze i G G nie biorę pod uwagę, bo wygrali. siedem. Zaraz każdy napisze, to, że to ustawione, ustawione. Ale to naprawdę tak, to nieprawda. Same tak się wybierały. siedem. No, jeden z siedmiu, siedem. Czyli jeszcze, żebyśmy zobaczyli. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. siedem, osiem. Oj, to nieważne. Biorę udział. Sysy. Chociaż wiesz co? To nie fair, bo powinno być osiem. No. Trzy. Raz, dwa, trzy. Żołnierz napierdalać. Ale to nie jest. Yy, żołnierza napierdalać. Takiego komentarza nie przyjmuję. Czyli znowu o siedem. Generate. Znowu trzy. Nie, może nie chcę. jeden. Napisać komentarz już. Ale bardzo pomysły, głowy. Komentarz, dobra. Więc chociaż nie wiem, mam teraz dylemat. Chociaż, bo teraz jakbym usunął, to by było siedem. Nie no dobra, S, S, G, F, G wygrałeś. S, S, F, G, tysiąc. Wygrałeś. No i to wszystko na ten odcinek. Ja już przypominam, że mm, myślę, że we wtorek, czyli z rana gdzieś jak wstanę, może zrobię następny konkurs na sto beta key, czyli dwadzieścia pięć beta key, znaczy dwadzieścia pięć osób może wygrać po cztery beta key. Dobra, no to coś jeszcze? Coś jeszcze? Hmm. Fuck, komar mnie gryzie. Dobra, chyba to tyle.
Powiedz, że to jest lepsze od Lola.
Co?
Powiedz, że lepsze od Lola.
No, Smite jest lepszy od Lola. My tak sądzimy i wiemy to, że jest lepszy od Lola. Dobra. To wszystko, bo już filmik trwa.
A czekaj, zrobię ci reklamę serwera. <laughs>
To w następnym odcinku, już piętnaście minut. Dobra. Yy, to na tyle w tym odcinku. Zaraz zbiorę się jeszcze do, do zrobienia dwóch innych odcinków. No to trzymajcie się do następnego konkursu. Siemanko.